No witam was serdecznie, Kramer Wykopki z tej strony. Lecimy właśnie z chłopakami, z Jarem, z Grzesiem i z Robercikiem na wykopki. I tyle, i tyle do pierwszego. No, kierownicy idą, zamieszania. Jareczku, ty nie przemiataj, nie przemiataj. <laughs> Co masz?
Łuska.
O, łuskę masz. O, Grzesiu jest.
Pierwszy dołek.
Nie, chyba za gruba. Za gruba.
Ja to się nie znam też, nie?
Chyba.
Za krótka może. Za krótka chyba.
Hmm. Nie. Mówię ci, że...
Mi się wydaje, że za krótka trochę, tam to dłuższe leci.
O, skowyr jest.
Koka.
Dołek. Taki maluszek wyszedł. Czekajcie. sto sześćdziesiąt cztery albo sto osiemdziesiąt cztery na pięćdziesiąt. No i co? Lecimy dalej. Druga. Także uciekamy stąd, bo tutaj same takie. To w celach zarobkowych chyba można było przyjść i sprzedać na złom, ale to nie my. No i co? I zmiana miejscówki, bo nie chce nam się kopać tych cukiereczków. Ojej, ojej, ojej. Tych cukiereczków. Ech, lecimy na łąkę, a poza tym tam takie komary, a ja na krótko ubrany. Więc, e, że tak powiem, trzeba było uciekać. Idziemy na łąkę. Czterech w pięciu. Pięciu. Także jedziemy dalej. A tu pierwszy, pierwszy dołek i jedna kopiejeczka do rozpoznania, no. Ale tu ma tą obwódkę, także już kopiejek my się nakopaliśmy, to wiemy. O. Grzesiu z nowym sprzętem. Pochwal się, co tam masz. Nie widzę.
Jeszcze nie ma, bo to ze Stanów przyszło. Jeszcze nie ma sprzedaży.
Aha. Jaruś, Robercik. Robercik też coś tam żeś wykopał od razu?
Nie, kawałek blaszki, ale śmiecie zbieramy.
No. I łyżeczka. A Marcin, ty co masz?
Pokaż. No patrz, ty. No szkoda, że bez głowy. No jeździec bez głowy, no.
I koń też.
I koń też. Fajnie. I druga krągłość. Tylko zobaczmy, co to jest. Czekajcie, czy międzywojnie? Sekundka, na chwilę się wyłączę. No i proszę ja was, to jest pół kopiejeczki. Aleksander Pierwszy. Też już te monety znam, więc łatwiej mi jest je rozszyfrować. Tam, gdzie nie ma dużo kopiejek, to by, byłby problem pewnie, ale... O, nawet jest data. tysiąc osiemset chyba osiemdziesiąty dziewiąty. Także druga krągłość. O, a pany tam. Dołek.
U nas to gościa, co jaki chodzi, ja tam patrzę, chodzi z wykrywaczem, podszedłem do niego, na zaczął mi opowiadać, że tutaj na tym polu to on znajduje rzymskie monety.
Trzecia krągłość. Tym razem dwa złote P R L. Zajeździk.
I przyniósł te rzymskie monety, no to były boratynki.
<laughs> Jest dobrze.
Mówi, wiesz co, takie monety tu znajduję, to są rzymskie. No.
Tym razem jakaś plomba wpadła. Płaska. Pewnie radziecka.
Mam kolejną.
Boratinium?
Zaraz grosika.
Międzywojnie? Brawo. Wiedziałem, gdzie, że gdzieś mi się zapodział. Wylądował tu. Niestety. A wy co? Tym razem coś od czegoś. Nie wygląda mi na odłamek. Jest tutaj za taki zawinięty. Tu ma okrągłe. Ale nie wiem, co to jest. Absolutnie. I mamy fant jak zwykle dnia. Bez tubki nie wracam. Jakaś tam maść dla zwierząt. Coś weterynaryjnego. Zapewne. O, stacja numer jeden.
Ale nie pijesz alkoholu?
W ogóle alkoholu zero.
Patrz, zobacz, poje...
Swoje wypił.
zobacz, pojechał na lot, na zlot do Adiego, poszedł kurwa koło chałupy do lasku i pierścionek złoty.
To nie ja, to
To nie on. Sebek.
Sebek?
Seba.
A, Sebek
Tak.
Seba, nie ja.
jedno kurwa.
Mówię, że z Sebkiem poszedłem.
Grzesiu.
Można w to wierzyć.
<laughs>
Mówię ci, kurwa, spróbuj tę yerbę, kurwa.
I mamy dwadzieścia groszy współczesne z roku z roku dziewięćdziesiątego drugiego. Także pozdrawiamy.
No, Poniatowszczaka walny.
No to gratulacje, panie kolego. Dobra, zobaczymy na żywo. Coś tu jest. Coś tu było. I jest następny P R L-ik. Który rok? Sekundka. Znowu dziewięćdziesiąty drugi. Znowu dziewięćdziesiąty drugi, tylko tym razem pięć groszy. pięć groszy, groszy dziewięćdziesiąty drugi. Ktoś tutaj w dziewięćdziesiątym drugim, trzecim, czwartym może pogubił tego troszeczkę. I tak się zakopuje dołeczki. A z tego dołeczka następne pięć groszy. I następne już sprawdziłem dziewięćdziesiąty drugi rocznik. Także na pewno to wszystko w ciągu tam trzech metrów. Także ktoś pogubił. Idzie do skarbonki. I pierwsza kuleczka malutka się trafiła. O, muszkiecik chyba. Zaraz podejdziemy do Marcina. Może nam pokaże fajną monetkę. A że jesteśmy w stolicy, to napotkaliśmy króla. To napotkaliśmy króla. O. O. Królewskie Warszawa. Dzisiaj fan dnia. No jak nie?
Boratyna jest i sap.
Aha. Jest. Nie, no nie jest w złym stanie.
I one wychodzą w gorszym, to fakt.
No. O, Robercik, tam ci coś bije. Na sto procent złotko. Znając twoje szczęście, to złotko.
Nie.
<laughs>
Nie, taki
Kaczyński jak był młody. Z takim Kaczyński jak był młody.
Kto? Kto? Kaczyński. Ale to jak był na księżycu, kurde.
Z takimi włosami.
Kaczyński, kurwa, jak był młody.
<laughs>
Kaczyński jak mu kot na łeb skoczył.
Widziałeś, Weron, co na tej monecie jest? To jest Kaczyński młody.
Jak mu kot na łeb skoczył.
Trzymaj. Brawo. No ale zajeździk, nie?
No.
Piękna pogoda, w ogóle do chodzenia jest idealnie, co? Nie ma żaru.
No, no.
Nie zapomnij ocenić filmu.